Drogi pamiętniku, powroty pana Miecia z urlopów stanowią niemałe wyzwanie dla wszystkich. Dla szefowej, która musi mobilizującą gadką ustawić pana Miecia we właściwe szyny, no i dla klienta, którego potrzeby niekoniecznie pokrywają się z potrzebami pana Miecia. Ja tam nie mam z tym problemu, bo przynajmniej jest o czym wam opowiadać. Szefowa nauczona doświadczeniem nasze powroty z urlopów stara się łagodzić przez zlecenie prostych robót serwisowych. I tutaj zawsze okazuje się, że nawet nieskomplikowane zadania mogą zostać skomplikowane przez pourlopowy nieogar Miecia. Mieliśmy do wyczyszczenia po sezonie dwa klimatyzatory u naszego klienta. Klienta znaliśmy i on nas znał, więc przywitał nas kubkami ciepłej kawy. Ugadaliśmy się z Mieciem, że ja uporządzę klimatyzator na piętrze, a on zajmie się klimatyzatorem w salonie. Gdy odkręciłem obudowę, zamocowałem specjalną osłonę do mycia i zabierałem się do rozrabiania chemii, usłyszałem krzyk Miecia. Młody! Szybko poleciałem, schodząc na dół po schodach do Mietka. Mieciu stał przed klimatyzatorem z pilotem w ręce. Ja tylko chciałem włączyć, żeby sprawdzić temperaturę powietrza na wylocie. Klimatyzator pracował, ale na wyświetlaczu pojawił się kod F5. Młody! Padł silnik wentylatora. Mieciu stał zbity z szyny, na którą mozolnie i przy początkowym braku kooperacji ze strony Miecia szefowa ustawiła go podczas porannej odprawy. Powtarza tylko nieprzytomnie, Mieciu, nie szefowa, że padł silnik wentylatora i trzeba zdemontować jednostkę, zrobić pomiary rezystancji silnika i albo wymienić silnik, albo w najgorszym wypadku płytę sterującą całą elektroniką klimatyzatora. Młody, znasz się na tym, prawda? Rzeczywiście, problem wydawał się poważny. Im dłużej staliśmy pod klimatyzatorem, tym dłużej owiewał nas chłód wywiewanego powietrza i wywiewał z nas chęci dokonania tej czasochłonnej naprawy. Zaczęło się robić chłodno, więc Mietek poprosił o drugą kawę na rozgrzewkę. Irlandzką poproszę. Stojąc pod klimatyzatorem i pijąc drugą kawę, Miecio próbował ostatkiem sił wykrzesać zapał do pracy, a ja tymczasem wróciłem na górę dokończyć swoją. Po 15 minutach klimatyzator lśnił jak nie powiem komu co i wywiewał powietrze, które pachniało oszałamiająco po zaaplikowaniu do chemii, którą używałem, kilku kropel waniliowego zapachu. Zszedłem na dół, no i generalnie widok się nie zmienił. Pan Mieciu stał przed klimatyzatorem, który nawiewał zimne powietrze, ale za to skupiłem trzeciej kawy, po irlandzku oczywiście. I widać było, że na kolejny serwis to chyba ja przejmę prowadzenie auta. Zapytałem Mietka, jaki ma pomysł na dalsze życie. Mieciu wrócił z lotów po niebieskich migdałach i odparł: nie wiem.
Zaczął głośno rozkminiać wszystkie za i przeciw pod tym klimatyzatorem, a mi zaczął ten silny podmuch powietrza mocno przeszkadzać. Poprosiłem naszego rycerza pilota o zmniejszenie prędkości wentylatora. Ten ustawił go na średnie i o dziwo na wyświetlaczu zmienił się kod z F5 na F3. Poprosiłem go, żeby jeszcze zmniejszył prędkość. Kod posłusznie zmienił się z F3 na F1. Okej. Bez słowa zacząłem pakować się do auta, zostawiając naszego mężnego serwisanta z kubkiem kawy i niedokończoną robotą. Generalnie, jak już wspomniałem, powroty pana Miecia z urlopów stanowią wyzwanie. No, ale dzięki temu nie jest nudno, nie?